Shakira zatrudnila prywatnego detektywa, by sledzil Gerarda, ja do tego dziwna prosba pilkarza. Kilka miesięcy temu zwiazek Gerarda Pique i Shakiry przeszedł do historii. Nikt jednak nie spodziewał się, że ich rozstanie będzie takim skandalem. Początkowo rozpisywano się głównie o ich wzajemnych oskarżeniach, sadowych bataliach, podziale majatku i walce o dzieci. Wkrótce rozpoczęło się publiczne pranie brudów. Zdrada pilkarza tak bardzo zabolała Kolumbijkę, że nagrała utwór, który w błyskawicznym tempie zawładnął listami przebojów na całym świecie. Trudno się dziwić, w końcu piosenkarka zdobyła się na niezwykle intymne wyznania. Śpiewając, że Pique wymienił Ferrari na Twingo i zastąpił Rolexa Casio, co było nawiązaniem do niej i jego nowego ukochanej Clary Marti. Pilkarz nie zamierzał jednak chować głowy w piasek, bo żywo reagował na wszelkie zaczepki matki swoich dzieci. Na jeden z treningów przybył Renault Twingo, a w innych wywiadach wymachiwał Casio, przekonując, że jest zegarkiem na całe życie. Największym ciosem okazało się jednak wspólne selfie z nowa ukochana, które udostępnił na swoim Instagramie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Jakiś czas temu plotkowano, że Shakira o niewierności Pique dowiedziała się dzięki słoikowi dżemu. Piosenkarka miała wrócić do domu z trasy i przekonać się, że ze słoiczka ubyło sporo słodkości. Ponoć to od razu wzbudziło jej podejrzliwość, bo Gerard miał być na specjalnej diecie i w ogóle nie przepadał za dżemem. Skoro nie on palaszował przysmak, to oznaczało, że w ich domu pojawił się ktoś jeszcze. Detektywistyczne zapędy Shakiry mogą onieśmielać, ale zagraniczna prasa donosi, że piosenkarka faktycznie postanowiła skorzystać z pomocy specjalistów i to właśnie oni dowiedli, że pilkarz ja zdradza. Serwis Marca.com donosi, że prezenterzy Cuatro al Dia przekazali, że w zeszłym roku Kolumbijka otrzymała telefon od Pique, który poprosił ją o więcej przestrzeni. Było to szczególnie niepokojące dla piosenkarki, która wówczas przebywała w Stanach Zjednoczonych. Właśnie wtedy Kolumbijka wykorzystała sytuację i postanowiła skorzystać z usług prywatnego detektywa, czytamy w serwisie. Rezultaty śledztwa z cała pewnością nie spodobały się Shakirze, bo miała otrzymać zdjęcia Pique w towarzystwie tajemniczej kobiety, która okazała się Clara Marti. Marca donosi, że piosenkarka starała się ratować ich związek, prosząc Gerarda, by wybrali się na terapię dla par, ale pilkarz nie chciał o tym słyszeć. Po kilku miesiącach chciał ponoć wrócić do domu, lecz Shakira zadecydowała już wtedy o rozstaniu. Spodziewaliście się takiego obrotu sprawy?